So much drama in L B C, it's kinda hard being Snoop D O double G, but I, I somehow, some way, keep coming up with funky ass shit nearly every single day. And can I kick a little something for the G's and make a few friends as I breeze through? Don't you know it's two in the morning and our party's still jumping? 'Cause my mama ain't home. I got rolling down the street, smoking and oh, sipping on gin and juice, laid back with my mind on my money and my money on my mind, y'all. I got me some Seagram's gin, everybody got their cup, but they ain't chipped in, you know. This type of shit happens all the time. Gotta get yours before I get mine. Everything is fine, we listening to the D O G. He's got that cultivating music that be captivating me. But I who hears the words that I speak as I take me a drink to the middle of the street. I started mapping with this bitch named Sadie. You know she used to be the homeboy's lady. Don't you know it's eighty degrees when I tell that bitch please raise up off in you tease, but you get none of these at ease. As a mob with the dog pound full of breeze, and I'll be rolling down the street, smoking and out, sipping on gin and juice, laid back with my mind on my money and my money on my mind. Rolling down the street, smoking and out, sipping on gin and juice, laid back with my mind on my money and my money on my mind.
Jesteśmy na żarze. Jest żar straszny. trzydzieści stopni. E, jesteśmy po eliminacjach. Ja jestem na miejscu piątym, zaatakował z tyłu.
No niezbyt zadowolony, trochę przygód było na trasie, miałem awarię sprzętu, generalnie manetka się zepsuła, wariowały biegi, no i nie mogłem kręcić.
Byłem, jestem drugi, a przejazd był taki, no okej, powiedzmy.
Ostrożniej i bez ciśnienia, bo na górze zobaczyłem, że mam flaka z tyłu i nie chciałem załatwić obręczy.
A powiedz, będziesz jechał raczej asekuracyjnie, tak żeby po prostu być pierwszy w juniorach, czy będziesz chciał na przykład zrobić czas zawodów?
Nie no, na pewno będę tam starał się jak najlepiej pojechać, bez takiej zbędnej asekuracji.
Mam nadzieję, że będzie dobrze, aczkolwiek teraz po kwalifikacjach nie jestem za bardzo zadowolony.
Idziesz jeść?
Co?
Idziesz jeść?
Już skończyłem, nie?
Jak ambicje?
Niewąskie.
No jak tam widzisz swój przejazd finałowy? Będzie pierwsze miejsce?
Zobaczymy, chyba tak. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, no, no to chyba tak. Po pierwszym przejeździe eliminacyjnym Łukasz Gwóźdź yy, z Rakiet bardzo fajnie pojechał. Myślę, że będzie bardzo mocna walka, yy, żeby chłopaki się wbili na pudło. Nie ma niestety Michała, jak i... Miał się, tak, miał się Michała <laughs> i Jody. A, no, Jody, więc może mi się uda wygrać. Zobaczymy, jak będzie. Jest fajnie, bo jest słoneczko, jest fajna trasa, bardzo dużo kibiców. Mały, nie wiem, czy wiecie, który to jest, ma dzisiaj urodziny, więc flaszkę już dostał. O, o, tak, dobrze, dokładnie. E, no i zresztą zobacz, jaki uśmiech ma.
No Michał, czego nie startujesz? Co to się stało?
Co?
Każdy na pewno jest ciekawy.
Leczę się.
Ale po czym się leczysz?
Leczę się.
Od co leczysz?
Kontuzję.
Jaką?
Z kręgosłupem mam, wypadł mi dysk i będę się rehabilitował i no i wrócę no, gdzieś tam w przyszłym roku, no już do końca roku nie startuję.
No to zdrówka, zdrówka jak najszybciej.
No, dzięki, dzięki.
Na co liczysz?
Na zwycięstwo. Jak zawsze. Czy się uda, zobaczymy.
Oca, coś ci nie daje spokoju.
Ja, es ist mein erstes Rennen in Polen, aber ich glaube, nächste Woche ist schon das nächste. Ich freue mich schon. Strecke ist super. Wir haben ein, ein schönes Wetter erwischt und es ist eine lässige Rennstrecke. Nicht so lang, aber macht sehr viel Spaß und sehr schnell. Nächstes Jahr versuche ich, den ganzen Cup zu fahren. Auf alle Fälle das Rennen in Wisla. Freunde haben mir erzählt, das ist sehr cool dort und ja, ich freue mich.
Hey, hey, gotta find my baby. Hey, I've been gone too long. Oh, it's two o'clock in the morning, and I haven't made my way back home. I'm standing here in the soul depot, waiting for the train to come on. So come on, train. Hey, hey, hey. Oh, yeah, yeah, come on, train. Oh, seven months and ten lonely days I've been away from home. I'm traveling from country, city to city, trying to find somewhere to Long. So come on, train. Oh, oh yeah, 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 yeah. Moving down the track. Get my baby back. Moving down the line. Long ago, I left my love behind. Hey, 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 hey. I, woo. Hey, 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 come on, train. Yeah. Oh, how I long, yes, I long to see her smiling face. But yeah, but I know it's been so long. I hope it's not too late. So come on, train. Yeah. Oh, yeah. Moving down the track. Got to get my baby back. Moving down the line. Long ago, I left my love behind. Yeah. Woo. Oh, oh, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Oh, Lord, come on.
I know she said it's alright, but you can make it up next time. I know she knows it's not right. There ain't no use in lying.
Co, bardzo dobrze, drugie miejsce. Dobry przejazd, w miarę pewny. Na końcu złapałem gumę, bałem się, że przydzwonię na ostatnim trawersie, ale jakoś się udało, wyratowałem, dopedałowałem i, i miejsce siadło.
Maybe she knows something I don't. I'm so, I'm so.
No powiedz, już trochę czułaś na plecach, co?
Tak, bardzo. Znaczy, e, bardzo, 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 ale się udało na szczęście, bardzo mnie to cieszy.
Rywalkę czy nie? Czy słowo jeszcze oznacza, że już na przyszłość liczysz się z tym, że może już być inaczej?
Na przyszłość będę bardziej... Zawsze może być inaczej, ale ja będę cały czas starać łatwość.
Ale łatwo się nie oddasz, tak? Gratulacje.
Dzięki.
Oftentimes
Grzesiek, jak tam? Zadowolony?
No tak. Zadowolony w sumie to, jak na mój stan fizyczny, to chyba maksa z siebie wycisnąłem.
A co to za wąs?
No z całej kości. No tu mam. Rzucił mi się. Po trzydziestce się rzuca, słyszałem.
Rzucił, rzucił.
E?
No, a i Pedro, to jest co się Pedro nazywa.
Też.
Takie pod ustami to jest Pedro. Czyli wąs i Pedro.
No tak.
Wąs Pedro.
No to wygląda, no.
I know that when
Jak tam Majza?
Generalnie zadowolony jestem z przejazdu, chociaż myślałem, że trochę więcej się urwie. Chciałem zejść poniżej dwóch trzydzieści.
Powiedz, na stałe zostajesz w sztywniakach?
Nie no, następny sezon już szykuję fulla i będzie elita. Mi się wydaje, mam nadzieję, że wyniki będą takie jak w hardtailach.
she'll help me to
Cieszę się bardzo. Fajnie, że Łukasz Gwóźdź był drugi, bardzo się z tego cieszę. Cieszę się również z faktu, że Ania Sojka, ta tam z tyłu, w końcu ma godnego rywala.
Kogo?
Eee, Sonię, ta taka, no. <laughs> Nie no, elegancko, za chwilę na podium wyjdziemy i wszyscy będziemy udekorowani. W ten słoneczny, piękny dzień na Żarze Międzyzdroje Żywieckie. Dziękuję.
No to już przestaje być zaskoczeniem chyba, co?
No, jak dla mnie nie. Dalej, dalej się bardzo cieszę z tego, że udało się objechać yy, wszystkich.
Jak dla ciebie nie. A powiedz, już tam wyobrażasz sobie przyszły sezon powoli?
No powoli, powoli. No mam nadzieję, że będzie taki sam jak ten z tyloma yy, zwycięstwami.
Rozumiem, to powodzenia życzę, oby tak było i gratulacje.
Dzięki wielkie.
You might just let it go. Harder that you try, baby, the further you fall. Even with all the money in the whole wide world. Please, please, please don't pass me. Please, please, please don't pass. Please, please, please don't pass me by. Everything you know about me now, baby, you're gonna have to change. You're gonna call it by a brand new name. Ooh, please, please, please don't drag. Please, please, please don't drag. Please, please, please don't drag me down.